Te ostatnie miesiące pandemii to przede wszystkim no, zmieniły też obraz naszej komunikacji, także komunikacji lekarz-pacjent, no, większość relacji online, ale też przyspieszyła pandemia rozwój narzędzi telemedycznych. Okazało się, że one są bardzo skuteczne, że ograniczają ten kontakt pacjenta z placówką medyczną, który może być ryzykowny. Co telemedycyna zmieni w komunikacji pacjent-lekarz? No bo będzie się rozwijać na pewno.
No na pewno będzie się rozwijać, ale też myślę, że musimy pamiętać, że będzie się rozwijać w zależności od specjalności.
Mhm.
Są takie, w których ta osobista obecność w tej samej przestrzeni fizycznej e, będzie czymś niezbędnym. E, tam, gdzie trzeba porozmawiać na przykład o kwestiach bardziej osobistych, nazwijmy to takich dotyczących życia, spraw prywatnych. Chociaż z drugiej strony wiemy, że rozmaite interwencje psychoterapeutyczne dzięki wykorzystywaniu narzędzi takich jak odpowiednie aplikacje, powiedzmy, do smartfonów, są chwalone przez całkiem spory odsetek pacjentów, ponieważ mówią, że na przykład dzięki temu jest możliwe skontaktowanie się z terapeutą w krótkim czasie, natychmiast niemal.
Mhm. Mhm.
Raportowanie na bieżąco problemów też może w ten sposób być ułatwione, co znowu potem lekarzowi ułatwia diagnozowanie. Więc sądzę, że tam, gdzie będzie nam potrzebne zbieranie danych takich na bieżąco, w trakcie funkcjonowania pacjentów, to myślę, że te narzędzia będą się rozwijać i powinny się rozwijać, bo dzięki temu będzie więcej tych informacji, ale to też będzie oznaczało, że z punktu widzenia profesjonalistów medycznych będzie konieczne, aby było więcej wsparcia również informatycznego, bo wiele informacji <laughs> oznacza większą, wiele, więcej informacji do przerobienia. I tutaj też narzędzia informatyczne są niezbędne do tego, żeby je obrabiać w sposób czytelny, tak aby docierały w czytelne czy w miarę strawne już dla samego lekarza. Również jakieś takie proste rzeczy typu proste porady w nieskomplikowanych sprawach zapewne będą się rozwijać, ale będą takie, w których no niestety, czy stety, kontakt taki fizyczny będzie niezbędny. No, weźmy taką prostą rzecz, jak powiedzmy zmiany na skórze u pacjenta. Czy da się to odtworzyć, jeśli chodzi o kolor, prawda?
Mhm. Nie.
Żeby było to wiarygodna informacja dla lekarza. Być może w niektórych przypadkach tak, ale w innych nie. Więc ja myślę, że tu się będzie zmieniało e, dużo, czyli to, co kiedyś traktowane było jako no takie trochę strata czasu, że muszę pojechać po to, żeby odnowić recepty, to to już mamy za sobą. Tam, gdzie chodzi o potwierdzenie, gdzie się nowe rzeczy nie pojawiają, być może też przy przewlekłych chorobach, ale no, część tej medycyny pozostanie taka analogowa, jak do tej pory, bo, bo inaczej się nie da. No w końcu my jesteśmy analogowi.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.